Siema, tutaj Blacha z Blaszastych Stworków. Dzisiaj wjeżdżamy na hodowlę Rerekumkum Galeria Egzotyczna. Zapraszam. Znajdujemy się już w Rerekumkum Galerii Egzotycznej z właścicielem Tomkiem. Witam serdecznie.
Witam, cześć.
Tomku, na starcie, od czego zaczęła się Twoja przygoda z terrarystyką? Jak to się wszystko rozkręciło?
Kiedyś już o tym wspominałem, natomiast jeśli ktoś do tego, nie wiem, nie dotarł żadnymi ścieżkami, a przygoda zaczęła się od modliszek. Dość zabawna historia, bo zupełnie przypadkowa. Ze względu na to, że pierwszy owad, który wpadł w moje ręce, był po prostu jakimś gratisem dodanym do paczki mojego kolegi, który gdzieś tam sobie jakieś modliszki kupił. No i wciągnęło mnie to do tego stopnia, że znajdujemy się dzisiaj tu, a nie gdzie indziej.
Czyli zaczęło się od modliszki i poleciało już dalej.
Poleciało konkretnie.
A ile gatunków, możesz zliczyć, ile gatunków znajduje się w Rerekumkum aktualnie? Mniej więcej?
Wiesz co, nie weryfikuję tego ze względu na to, że to jest, brzydko mówiąc, towar, który dość często zmienia swojego właściciela, że tak powiem, i tym bardziej, że to też nie są inaczej, no zwierzaki nie są towarem, który możemy sobie gdzieś tam nabywać po hurtowniach, tego typu rzeczach. Więc z reguły wszystko załatwia się przez hodowców, jakieś giełdy, tego typu rzeczy, więc tutaj tak naprawdę się tego nie weryfikuje. Dzisiaj jest, jutro nie ma. A coroczne sprawozdania ewentualnie wtedy <laughs> są bardziej miarodajne tak naprawdę, więc...
Okej, a masz jakiś wymarzony gatunek, który byś chciał mieć, może niekoniecznie w Rerekumkum, ale chociażby dla siebie, dla swojej hodowli?
Wiesz co, powiem Ci, że na dzień dzisiejszy nie, ze względu na to, że jest parę, tak, inaczej, jest parę faworytów, które mi się gdzieś tam, nie wiem, wysuwają na początek, natomiast generalnie zawężam się przy płazach tak naprawdę, ale czy jest jakiś konkretnie wymarzony gatunek? Raczej nie, ze względu na to, że ja akurat płazy tutaj Jeżeli mówimy o drzewołazach, traktuję bardziej jako taka wisienka na torcie, którą dokładamy do całości, nie? Czyli mamy jakiś tam zbiornik mocno obsadzony roślinami i na dokładkę, na doczepkę wpuszczamy życie w postaci płazów. Jest owszem tam parę gatunków, które gdzieś tam moją uwagę zwracają. Niestety w Polsce są dość trudno dostępne, a jeżeli gdzieś się już coś tam pojawia, no to ceny są niestety nie do końca adekwatne. Natomiast żeby tu było jakieś konkretne parcie, żebym tracił głowę dla jakiegoś konkretnego zwierzaka, raczej nie.
Czyli rozumiem, że płazy ulubionym, można powiedzieć ulubionym rodzajem, jeżeli chodzi o terrarystykę.
Tak, ze względu na to, że tworzą jakąś tam swoistą symbiozę generalnie ze zbiornikiem, który stoi w domu. My tutaj mamy akurat taką trochę politykę, że jak można zobaczyć zresztą w nazwie mamy hasło galeria egzotyczna, tak? Więc to jest bardziej troszkę takie już zakrawanie o lekkie, można powiedzieć, jakieś designerstwo, wystrój wnętrz, ze względu na to, że bardzo dużą rolę kładziemy na wystrój tego zbiornika, żeby on jak najbardziej odzwierciedlał to, co możemy spotkać w naturze. I przede wszystkim on ma też poza tą formą przeżycia zwierzaka, komfortowymi warunkami, ma przede wszystkim zdobić, a nie szpecić wnętrze, w którym stoi. Więc tutaj najłatwiej jest pogodzić właśnie żaby z tym, co oferujemy tutaj na miejscu, tak? Więc tutaj nie ma tendencji do niszczenia zbiorników, tak jak przy większości jaszczurek i tym podobne.
Mhm. Czyli estetyka zachowana w zbiorniku, można powiedzieć, cały czas.
Musi być, to musi być. Tutaj tego pilnujemy bardzo.
Mhm. A jakie masz najlepsze wspomnienie z hodowli w swojej karierze terrarystycznej i najgorsze?
No najlepsze to zawsze były pierwsze rozmnożenia, tak? Czyli to chyba to każdy się tam gdzieś tym chwali, że jakby nie było, to zawsze jest jakieś zwieńczenie tego hodowania, tak? Ktoś kupuje, nie wiem, agamę brodatą, po roku stwierdza, że jest jej smutno, kupuje kolejnego zwierzaka, łączy się to pierwsze rozmnożenie i wtedy jest fan, więc to są te pierwsze momenty, które tak naprawdę się pamięta, czyli czy właśnie te rozmnożenia. Jeżeli już rozpracujemy przy trudniejszych gatunkach i zaczynamy odnosić sukcesy, że przestaje to być jakieś przypadkowe, tylko jest to wypracowane, no to wtedy faktycznie można powiedzieć, że jest się z czego cieszyć. No, na moim przykładzie były to właśnie chwytnice czerwonookie, które udało mi się opanować w całkiem, całkiem niezłym stopniu.
Jedno z pierwszych rozmnożeń chyba nawet, nie?
Nie, nie, bo to było już mnożone w Polsce, z tego co się orientuję. Natomiast generalnie w bardzo krótkim czasie od posiadania praktycznie, jak tylko weszły w okres gotowości, no to już się zaczęły tam, zaczęło się to fajnie mnożyć i tym bardziej, że to były akurat pierwsze płazy, od których ja zaczynałem, więc przygoda dość, że tak powiem, dość szybka. Natomiast jeśli chodzi o najgorsze jakieś doświadczenia, to Każda jakaś tam porażka odciska swoje piętno, tak? Czy będzie to, nie wiem, odpukać w niemalowanej i jeszcze nie mieć przygody, że, nie wiem, rozwaliliśmy zbiornik w trakcie wynoszenia, czy tego typu rzeczy, bo natomiast to by było na pewno ciężkie ze względu na to, że czas, który poświęcamy na zbudowanie tych naszych zbiorników, jest dość długi, nie mówiąc już o samych kosztach, nie?
No, no, no.
Natomiast jakichś takich wielkich tragedii jeszcze na szczęście nie mieliśmy, więc tutaj jest dobrze jak na razie.
Okej, a co cię drażni w polskiej terrarystyce? Bo na pewno jest coś takiego, podejrzewam. Jest coś takiego, co ci najbardziej tak naciska, że jednak...
Znaczy to będzie raczej temat rzeka, ze względu na to, że można na takie problemy patrzeć pod różnym kątem, tak? Czy no, można to rozszerzyć w ogóle na generalnie hodowanie jakichkolwiek zwierząt po domach, czy to będzie pies, kot, kanarek i tak dalej. Więc generalnie samo ogólne podejście do tematu zwierzęcia jako takiego, bo często się zdarza to, że faktycznie osoba nabywająca takiego zwierzaka traktuje to jak zabawkę, tak? Nie bierze pod uwagę tego, że zwierzę, które jest przez nas trzymane, jest w pełni od nas zależne, tak? Minimalna wiedza, którą ktoś posiada, wchodząc w daną tematykę, tak? Czy niejednokrotnie spotykamy się, to można spotkać na wszelkiego rodzaju aukcjach, portalach internetowych, bardzo dużo ilości legwanów zielonych, które są na przykład w sklepach zoologicznych sprzedawane jako jaszczurki dla początkujących, czyli tutaj mamy przykład tego, że na przykład osoba, która sprzedaje tego zwierzaka, wiedzę ma średnią, można tak wyciągać takie wnioski i osoba, która nabywa, no to fajnie, bo gdzieś tam słyszałem, że można to wypuścić na mieszkanie i sobie chodzi i jest okej.
Mhm. Mm.
Natomiast zwierzak, który zaczyna dorastać, zaczyna być problemem i więc tu jest parę takich niuansów.
Coraz większy, coraz większy.
A natomiast z punktu widzenia jakiejś tam własnej przedsiębiorczości, no to też tu jest parę takich ogniw, ale to chyba w każdym biznesie, że tak powiem, można łyżkę dziegciu, że tak powiem, wrzucić, gdzie to ma tam jakieś swoje uzasadnienia i dziwnymi drogami różne rzeczy się tam dzieją.
Dobra, a twoim ulubionym rodzajem są płazy. To może co byś polecił początkującemu hodowcy na pierwszego płaza?
Zdrowy rozsądek przede wszystkim, ze względu na to, że prywatnie się tak śmieję akurat, że ja tematykę płazów, generalnie kierunkując się na drzewołazy, stawiam jako takie w mojej nomenklaturze doświadczenia jakiegoś takiego, stawiam jako na najwyższym poziomie zwierząt hodowanych tego typu w domu, ze względu na to, że hodując drzewołazy, Tak naprawdę zaczynamy hodować cały zbiornik. To już nie ma takiej historii, że wrzucamy sobie podłoże i wpuszczamy sobie jaszczurkę, dajemy jej pić i tak dalej. Natomiast zapewniamy życie wszystkiemu temu, co żyje w tym zbiorniku. Bo niejednokrotnie pojawiają się jeszcze drobne owady, które żyją w symbiozie z tymi naszymi zwierzakami, które robią bardzo dobrą robotę w zbiorniku, czyszcząc ten zbiornik. Do tego hodujemy rośliny, więc utrzymanie całości przy życiu daje nam już taką no bardzo, bardzo dużą, dużą frajdę tak naprawdę.
A aktualnie masz jakieś plany hodowlane, albo nie wiem, zamierzasz coś zmienić w Rerekumkum?
<laughs>
Coś planujesz, to możesz ewentualnie zdradzić? <laughs>
Znaczy tak, no plany zawsze jakieś tam są, no, 50 tysięcy pomysłów na miesiąc i tak dalej, co by można było zrobić, co ulepszyć, co zostawić, co zmienić. Natomiast no, życie weryfikuje pewne rzeczy, tak? Natomiast fakt faktem, planujemy troszkę rozszerzyć działalność właśnie jeśli chodzi o temat drzewołazów. Na pewno ucieszę co niektórych. Planujemy nieco przyspieszyć technologię generalnie produkcji naszych zbiorników, ze względu na to, że no już jesteśmy chwilę na rynku, jakieś tam zainteresowanie tematem, że tak powiem, jest coraz większe i tych zamówień też trochę spływa. Natomiast pierwsze zderzenie klienta, który słyszę, ile musi czekać na ten swój wymarzony zbiornik i jeszcze nie daj Boże jest jakaś kolejka przed nim, no to nad tym w tym momencie pracujemy, żeby faktycznie te zbiorniki były robione szybciej. Bez jakiejś tam dodatkowej utraty jakości i tak dalej. Natomiast co do samych zwierząt, na razie trzymamy tak jak jest. Tu się na razie nic zmieniać nie będzie.
Okej, a co cię w ogóle co było takim czynnikiem, co spowodowało u ciebie, że otwierasz sklep terrarystyczny? Nie wiem, obudziłeś się rano, stwierdziłeś, o, otwieram sklep, czy to planowałeś już jakoś wcześniej? Coś cię wzięło?
Można powiedzieć, że trochę tak było ze względu na to, że należę do osób, które starają się bardziej żyć dniem, a nie rozkładać wszystko na części pierwsze, bo po prostu czasem na to szkoda czasu. I też wychodzę z założenia, że życie ma się tylko jedno i szkoda je tracić na siedzenie nad papierkami i tak dalej. Więc nie ukrywam, było to trochę rzucenie się na głęboką wodę. Natomiast no też połączenie jakiejś tam pasji, jakiejś ciekawości, no i jakby nie było, też po coś pracujemy, tak? A to, że akurat mam tą przyjemność robić to, co lubię i jak mniemam, robię to chyba dobrze, skoro już ten kolejny rok jesteśmy na rynku i możemy się spotkać po tych 3 latach. Tak więc Chyba jest nieźle.
Okej, jakieś słowo na koniec?
Hodujcie, hodujcie, hodujcie z głową.
Dziękujemy serdecznie.
Dzięki.
A jeżeli Ty posiadasz profesjonalną bądź amatorską hodowlę i chciałbyś się nią pochwalić, zapraszam do wzięcia udziału w wywiadzie. Tutaj na dole będzie link do Facebooka, przez którego możecie się ze mną komunikować. A tymczasem pozdrawiam wszystkich i widzimy się w kolejnym wjeździe na hodowlę.
Our edges are beating drips were whittled down. Old bodies slip when they make love. We'll mine our sparks to shoot us.